Nastia i Wowa mogli uchodzić za szczęściarzy. Jeszcze młodzi, a już mają swoje mieszkanie. Z niewielkimi niuansami. Ale to, że nie muszą płacić czynszu i nikt ich stamtąd nie wyrzuci, to fakt. A ta młoda para zawdzięcza to teściowej. Maryna Nikołajewna była niezwykle współczującą kobietą. Wiecznie martwiła się o wszystkich, kręciła się jak nakręcona i oddawała wszystko innym. Jeśli ktoś potrzebował pomocy, od razu biegła. Córka żartowała, że z takim zapałem zostanie bez dachu nad głową i środków do życia. Ale matka była w zdrowych zmysłach i nie była na tyle głupia, by poświęcać się. I zupełnie niespodziewanie na ślubie Maria Nikołajewna oświadczyła, że nie ma pieniędzy, by zrobić drogi prezent. Dlatego oddaje młodym swoje mieszkanie. Młoda para była w szoku. Gdy się oknęli, zięć zaczął dziękować teściowej, a córka się zaniepokoiła. Później Nastia podeszła do matki i powiedziała, że rozumie jej niepokój. Ale nie trzeba takich ofiar. Niech spokojnie mieszka w swoim mieszkaniu. Trzeba myśleć o sobie. Oni sami jakoś uzbierają na swoje mieszkanie. Nastienka, myślę też o sobie, uśmiechnęła się matka. Później ci opowiem, powiedziała tajemniczo. Okazało się, że Maria Nikołajewna postanowiła przeprowadzić się na wieś. Tam się urodziła i tam przeżyła swoją pierwszą miłość. Rodziców już dawno nie ma, dom sprzedała i nie myślała, że kiedyś tam wróci. Ale kilka lat temu przypadkiem spotkała na targu swoją pierwszą miłość i znów nawiązali kontakt. Od dawna piszą do siebie codziennie, a Misza co jakiś czas przyjeżdża do miasta, spotykają się. Od dawna prosi ją o rękę, ale ona się nie zgadza. Gdzie jej w wieku 55 lat wychodzić ponownie za mąż? Wstyd, że w takim wieku zaczyna się romans. Maria Nikołajewna była kobietą skromną. Mąż zmarł bardzo dawno temu, ból, który wtedy odczuwała, już minął. Nie chciała nowych relacji, z nikim więcej się nie układało. Ale z Miszą jakby przypomniała sobie młodość. Zresztą widzieli w sobie nawzajem raczej wsparcie niż jakieś fizyczne przyjemności. Misza jest rozwiedziony, dzieci są daleko, czuje się samotny. Proponuje, żeby do niego przeprowadziła się, ma wprawdzie wieś, ale wszystkie wygody. Maria Nikołajewna już od jakiegoś czasu rozważała jego propozycję i coraz bardziej skłaniała się ku temu, by się zgodzić. Zmęczyła się już w mieście, chce mieszkać we własnym domu, uprawiać warzywa, może nawet trzymać kury, a u Miszy to wszystko jest. Kiedy córka ogłosiła swój ślub, u matki pojawiło się jeszcze więcej bodźców, by poważnie pomyśleć o przeprowadzce. A Misza ją popychał, mówiąc, żeby pomyślała o sobie i o córce.
Twoja Nastia już jest samodzielna, ma swoją rodzinę, oddajemy jej nasze mieszkanie, a ty jedź do mnie. I tak się stało, że teściowa podarowała swoje mieszkanie młodym i nie tylko ich uratowała, ale i siebie od nudy. Z Miszą dobrze im się razem, pora już córce przyznać, że matka układa sobie życie osobiste. Nastia mogła tylko się cieszyć i za siebie, i za matkę. O takim prezencie nawet nie mogli marzyć z Wową. Mieszkanie w pełni jest w ich dyspozycji, mogą robić wszystko, co chcą, pod siebie. Teściowa powiedziała, że nigdy tam już nie wróci, w swoim Miszy była pewna na 100%. Wtedy dzieci były tak szczęśliwe, że nawet nie nalegały, by mieszkanie zostało oficjalnie przepisane na nich. Maria Nikołajewna była z tych ludzi, którzy nie rzucają słów na wiatr i nie działają pochopnie. Skoro tak postanowiła, to wszystko przemyślała. Teściowa wyjechała do swojego ukochanego, a dzieci zamieszkały w jej mieszkaniu, bez obciążeń, w przestronnym dwupokojowym mieszkaniu, położonym w doskonałej okolicy, o czym jeszcze mogli marzyć. Po prostu żyli dla własnej przyjemności i zbierali na różne drobiazgi, chyba tylko dzieci im brakowało. Nastia i Wowa zastanawiali się, czy już pora mieć dzieci, czy jeszcze trochę pożyć dla siebie. Teraz mieli możliwość gdzieś wyjechać na wakacje, oderwać się całkowicie, a potem wszyscy będą już związani ręce i nogi. Ale długo się nad tym nie zastanawiali, bo stał się już nieodwracalny fakt. Mimo środków antykoncepcyjnych żona zaszła w ciążę. Tak to nawet lepiej, powiedział mąż, gdy już doszedł do siebie. Teraz nie będziemy musieli się głowić, kiedy planować dzieci. Wydawało się, że ten fakt wcale męża nie zasmucił, chociaż i tak rozumiał, że wcześniej czy później będą musieli zostać rodzicami. Ale zaraz po tym, jak żona poszła na urlop macierzyński, zaczęły się pretensje. Wcześniej były dwie pensje, a teraz mąż został jedynym żywicielem rodziny. I zrozumiawszy, że już nie może sobie pozwolić na to, co wcześniej, mąż zaczął liczyć każdą kopiejkę. Przy czym starał się nie odmawiać sobie drobnych przyjemności, ale za dietą żony już pilnował. Wowa był prostym człowiekiem i lubił się chwalić. W towarzystwie wiecznie oświadczał, że to on jest żywicielem rodziny, dzięki niemu rodzina mieszka w normalnym mieszkaniu i dobrze się odżywia. Rzeczywiście wkładał dużo wysiłku, by w mieszkaniu wszystko było w porządku. Sam wszystko naprawiał i pomagał żonie w takich skomplikowanych sprawach, jak ściąganie zasłon do prania. Co do tego, czy on więcej wkładał niż żona, to kwestia sporna. Jeśli liczyć zakupy spożywcze, to tak. Ale on też więcej jadł. I kupował sobie piwo, napoje gazowane, chipsy i inne głupoty.
które pochłaniał, siedząc przed telewizorem lub grając na komputerze. Ale Nastia nie wdawała się w takie drobiazgi. Najważniejsze, że w rodzinie panuje spokój, nie kłócą się i żyją w zgodzie. Ale gdy ona została bez pensji, okazało się, że pokój w rodzinie dobiegł końca. Mąż teraz ciągle się awanturował i stał się zupełnie innym człowiekiem. I teraz było jasne, że wszystko dobre u nich trzymało się tylko na tym, że każde z nich miało swoje pieniądze. Wowa nie planował dzielić się z żoną, a dla niego było zaskoczeniem, że w czasie urlopu macierzyńskiego będzie musiał oddawać rodzinie więcej niż wcześniej. Nie dość, że musieli oszczędzać na drobnych przyjemnościach. To jeszcze wyjścia ze znajomymi stały się dla niego niewykonalne. Gdzie on pójdzie z nimi bez pieniędzy? Nie może przecież nikomu siadać na głowie. I podczas gdy żona zastanawiała się, co by tu pysznego ugotować z ograniczonych produktów, mąż zastanawiał się, czego by tu nie kupić, żeby móc pójść z kolegami na piłkę. Wowa zaczął wytykać żonie każdy kawałek chleba. Nawet to, że jest w ciąży i musi jeść nie tylko chleb, go nie powstrzymywało. Na szczęście teściowa okresowo pomagała im z zakupami. Za każdym razem, gdy się pojawiała z Miszą na wizycie, przywoziła dużą torbę różności. I tak Nastia urodziła zdrową córeczkę. Matce nie opowiadała, co się u nich dzieje w rodzinie, było jej wstyd. A Maria Nikołajewna myślała, że u młodych wszystko jest dobrze. Może tylko niepokoił ją fakt, że zięć jest wiecznie ponury. Ale Nastia tłumaczyła, że Wowa dużo pracuje i jest zmęczony. Z pojawieniem się córeczki w rodzinie pojawiło się więcej problemów. Niechętnie dawał pieniądze na bieżące wydatki i nawoływał do większej oszczędności. A córeczce specjalnie się nie troszczył, wręcz złościł się na nią, bo to przez nią musi się ograniczać. Już pożałował, że tak się stało. Dopiero teraz zrozumiał, że dzieci to nie jego marzenie i na drugie na pewno się nie zdecyduje. Tej jednej bym jeszcze wychował i nie zwariował, tak kiedyś oświadczył Wowa. Gdy byli w gościach u znajomych, u tamtych było troje dzieci, a on był w szoku, że ktoś może się na to zdecydować. Jednak w towarzystwie innych starał się uchodzić za wzorowego głowę rodziny. Chwalił się, że to on zapewnia swojej córce wszystko, czego potrzebuje. I oczywiście pomaga żonie w wychowywaniu dziecka. A to, że córka zwraca się tylko do mamy, to wyłącznie dlatego, że żona cały dzień siedzi z nią w domu i tak ją do tego przyzwyczaiła. Nastii zachowanie męża nie odpowiadało, ale znosiła to. Matka zawsze mówiła, jak ważne jest zachowanie rodziny, że dzieci powinny mieć i mamę, i tatę. Od kobiety w rodzinie wiele zależy. Nastia starała się jakoś załagodzić wszystko.
Być lepszą, by poprawić relacje z mężem. Ale rozbijała się o mur zamkniętego portfela męża. Wowa w żaden sposób nie chciał pogodzić się z tym, że musi dzielić się swoją pensją z rodziną. Żona znosiła to również dlatego, że w dzieciństwie bardzo brakowało jej ojca. Jego rany nie zagoiły się i czuła się porzucona. Inni mieli ojców, a ona nie. Ojca pamięta jako dobrego człowieka. Dużo się śmiał, robił jej prezenty, bawili się razem. Nastia chciała, aby jej córka wychowywała się w pełnej rodzinie i z jakiegoś powodu nie zastanawiała się nad tym, że ojciec jej córki jest zupełnie inny. Czy chciałaby sama żyć z wiecznie niezadowolonym ojcem, który nie interesuje się nią, nie daje jej prezentów, a tylko się na nią wydziera? Może i nie, ale lepszy jakiś ojciec niż żaden, myślała. I w ogóle wszystko się zmieni, gdy ona wróci do pracy. Będzie więcej pieniędzy i Wowa się uspokoi. I oto zbliżał się nowy rok. Mieli go świętować tylko we własnym gronie. Z tego powodu Nastia wysłuchała od męża. Towarzystwo, z którym mogliby świętować, planowało wyjazd bez dzieci na ośrodek wypoczynkowy. A żeby do nich dołączyć, trzeba było wydać niemałe pieniądze. Wynajem domków, jedzenie, a także prezenty, gdybyś ty pracowała, to normalnie byśmy nowy rok świętowali, wyrzucał żonie mąż. I do wszystkich tych wyrzutów doszedł jeszcze jeden. Teściowa szykowała się do nich na nowy rok, postawiła ich przed faktem na krótko przed świętami. I nie ma gdzie się schować, już żadnej innej imprezy nie dołączymy, rozgniewał się zięć. To by ona posiedziała z wnuczką, a my z przyjaciółmi. No ty coś. Oburzyła się żona. Mama przyjeżdża do nas, a ty proponujesz ją porzucić, zrzucić na nią naszą córkę. I co w tym takiego? Oponował mąż. Ona jest babcią, powinna pomagać. A tego Miszę przecież porzuciła. Dlaczego my mamy się z nią liczyć? A Misza faktycznie musiał wyjechać, ale nie porzucił swojej ukochanej, jak to przedstawiał Wowa. Wyjechał na Daleki Wschód, do córki. Tam urodził się wnuk, którego jeszcze nie widział. Chcieli jechać razem, ale zrozumieli, że nie udźwigną dwóch biletów, było to bardzo drogie. Postanowili, że on pojedzie sam, a Maria Nikołajewna spędzi nowy rok z rodziną córki. Nie wiedziała, że zięć nie będzie jej mile widziany. Nastia natomiast nie miała nic przeciwko. A w rodzinie córki toczyły się kłótnie na ten temat. Zięć, dowiedziawszy się, że przyjeżdża teściowa, oświadczył, że karmić jej nie jest zobowiązany, niech przywiezie jedzenie ze sobą. Żona zauważyła, że mama i tak za każdym razem przyjeżdża z prezentami. Ale męża to nie przekonało. Prezenty to prezenty. Nikt jej niczego nie prosił. Sama coś tam sobie wymyśla. A karmić my jej nie musimy. Niech się wynosi. Powiedział. Zaczęli się kłócić. Wowa w żaden sposób nie zgadzał się ze stanowiskiem żony.
W końcu oświadczył, że jeśli chce, to niech teściowa da pieniądze na jedzenie. I podał całkiem przyzwoitą sumę. Za takie pieniądze można by usiąść w restauracji. Ale mąż argumentował, że przecież nakrywają świąteczny stół. I wie, ile pieniędzy pójdzie na produkty. Więc to wszystko jest sprawiedliwe. Żona powiedziała, że nie, to niesprawiedliwe. To jej matka. Swojej własnej rodziny tak nie ogranicza. I nie będzie domagać się od mamy pieniędzy. I niech Wowa o tym nie mówi. Nie można tak obrażać człowieka, który im i tak pomaga. Tego dnia pokłócili się. Ale Nastia nie sądziła, że to pójdzie dalej. Miała nadzieję, że mąż ją usłyszał. Nie tylko on jeden powinien podejmować decyzję. A to, co zaproponował, to głupota. Ale Wowa się nie uspokoił. Powitał teściową, jak zawsze, z ponurą miną. Jakby robił jej przysługę. Maria Nikołajewna nie dała tego po sobie poznać, ale starała się być pozytywna. Pomagała nakrywać do stołu. A zięć chodził niezadowolony i wszystko krytykował. Gdy Nastia ustawiała talerze, nie wytrzymał. Teściowa była w kuchni, a on złośliwie zaczął strofować żonę. Swoją matkę możesz karmić z własnej kieszeni. Dlaczego mam kupować jedzenie dla wszystkich? Sama darmozjadka i twoja matka też. Nie protestował, gdy to on. Maria Nikołajewna usłyszała to i była zaskoczona. Stała w drzwiach pokoju, nie odważając się wejść. Przestań natychmiast. Nie chcę, żeby mama to usłyszała, poprosiła Nastia męża. Mnie to tam obchodzi, głośno powiedział Wowa i odwrócił się, a zobaczywszy teściową, złośliwie się uśmiechnął. Siedzisz mi na karku i nic nie robisz. Niech twoja matka o tym wie. Maria Nikołajewna weszła do pokoju i postawiła na stole sałatkę. A zięć dalej obrażał żonę. A potem oznajmił teściowej, że jej córka jest leniem. I on tu wszystkich utrzymuje, a gdyby nie on, to mieszkaliby na ulicy. Tak zawsze się chwalił przed przyjaciółmi, ale zupełnie zapomniał, że to mieszkanie teściowej i te jego oświadczenia nic nie znaczą. Dobra, mój drogi zięciu, a teraz zbieraj swoje manatki i wynoś się stąd, głośno zażądała. Tutaj nic nie znaczysz. Nie chcę cię widzieć w moim mieszkaniu. Zięć rozszerzył oczy, ale nie stracił zimnej krwi i przypomniał, że to teściowa podarowała im mieszkanie. Więc nie fair jest je teraz odbierać. Ale ja go nie odbieram, uśmiechnęła się Maria Nikołajewna. Nastia może tu mieszkać, a ja wyrzucam tego łobuza, który obraża mnie i moją córkę.
Wowa powiedział, że nigdzie nie pójdzie i zażądał od żony, żeby go broniła. Ale Nastia rozłożyła ręce. Mieszkanie naprawdę należy do jej matki, ona nic nie może zrobić. I poradziła mężowi, żeby słuchał, co mówi mu teściowa. A Maria Nikołajewna dodatkowo zagroziła wezwaniem policji. Zięć szczerze zdziwił się, że żona go nie broni. Wybuchł, powiedział, że dzięki nim spędzi nowy rok w wesołym towarzystwie, a oni jeszcze będą tego żałować. Ale ani teściowa, ani żona niczego nie żałowały. Świetnie się we trójkę bawiły, matka, córka i wnuczka. Przywitały nowy rok, a nie w ciepłej atmosferze. A dalej Nastia najprawdopodobniej wystąpi o rozwód. Ani jej, ani jej córce taki mężczyzna w rodzinie nie jest potrzebny. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie. To niewielki wysiłek dla Was, a dla mnie bardzo ważne. Do następnego spotkania.